Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Paweł, kanał CryptoLifestyle Polska. W dzisiejszym wideo będziemy rozmawiali o nowym bocie na Telegram. To jest bot typu Play to Airdrop, typu Play to Earn, więc możemy tutaj za klikanie, za wypełnianie jakiejś misji, za tak naprawdę claimowanie e, otrzymać kryptowalutę, którą kiedyś będziemy mogli spieniężyć. Oczywiście w tej chwili jeszcze nie wiadomo dokładnie, jak to będzie działało, ale tego typu aplikacje już funkcjonują, takie jak Hot Wallet, o którym myślę, że warto będzie zrobić jeszcze osobny filmik. Tu mamy o tyle fajnie, że jest to całkiem nowa platforma, więc mamy szansę, mamy jakąś przewagę nad innymi osobami. Nie wiemy, w jaki sposób będziemy nagradzani, czy będzie trzeba mieć jakąś wysoką rangę, więc tak naprawdę, jak to w krypto, im wcześniej zaczniesz, tym lepiej. Co tutaj możemy powiedzieć o tym? Więc jest to nowy bot. Jest to, tak mówią, że połączenie Notcoin portfela NEAR, czyli tego portfela tak naprawdę Hot Wallet. Działa to jednak na blockchainie TON. A jak może wiecie lub nie, ja jestem takim no miłośnikiem, zwolennikiem Tona. Uważam, że ta sieć będzie rosła w siłę i może zagrozić takim wielkim konkurentom jak B N B. Zresztą portfel e, TON mamy na Telegramie, a Telegram ma prawie, czy nawet miliard użytkowników. Także tak naprawdę wydaje mi się, że sukces tej sieci jest nieunikniony. Już teraz możemy tam zauważyć e, też e, taki meme coin season. Warto się interesować rzeczami związanymi z siecią TON. Wracając tutaj do tematu, e, nie wydobywamy tutaj, e, jak nie klikamy, tylko po prostu sobie claimujemy tak jak w portfelu Hot. Jest to wstępna dystrybucja tokenów przez wydobycie, później e, token będzie wystawiany na giełdach. Można to wypłacić do swojego portfela. Być może będą podobne akcje jak na Hocie, że za te tokeny będziemy mogli jeszcze przed premierą kupować e, inne tokeny w presale'u, N F T-ki, które nawet będziemy mogli cashować. Tak było w portfelu Hot NEAR, więc e, można spekulować, że tutaj będzie podobnie. Co musimy zrobić na początek? Więc najpierw zarejestr-, trzeba się zarejestrować. Link będziecie mieli w opisie tego wideo lub gdziekolwiek znajdziecie wideo, czy będzie na YouTubie, czy na Facebooku. E, doładować sobie najlepiej ten zero przecinek jeden tona, po prostu, żeby było na jakieś opłaty, żeby się nie martwić. E, jest to początek, więc e, za każdy claim tutaj, ponieważ to jest na blockchainie, musimy płacić. Można sobie zdobyć gdzieś tam jakieś takie punkty do darmowo, darmowego claimowania, no ale lepiej zasilić, lepiej być tym użytkownikiem on-chainowym, bo może mieć to znaczenie później, kiedy airdrop będzie dystrybuowany. zero przecinek jeden tona to jest około pięćdziesiąt centów, więc nie są to jakieś duże pieniądze. Gaz można zdobyć za darmo, tak jak mówiłem, wykonując misję. Dodatkowo z poleconych możesz otrzymać aż szesnaście procent zarobków. Aplikacja jest darmowa, więc warto się podzielić z znajomymi. Nie ryzykujemy tak naprawdę tutaj nic oprócz naszego czasu. Dobra, zobaczmy teraz, jak to wygląda.
Mniej więcej. Aplikacja jeszcze trochę może mieć problemy z ładowaniem z racji tego, że jest nowa i teraz przypuszczam, że ze względu na dużą popularność tego typu aplikacji na pewno chętnych jest więcej niż mogą obcią- obsłużyć serwery. Eee, już nam się pokazało tutaj skromne menu. Pamiętajmy, że to jest świeży temat, więc wszystko tutaj jeszcze może być dopracowywane. Tak widzieliśmy też w innych przypadkach. Tutaj mamy tą taką ala wioskę. Eee, tutaj właśnie widzimy progres bar naszego jakby storage, czyli takiego miejsca, gdzie będzie się nam akumulowały, będą nam się akumulowały te tokeny. Mm, najważniejsze teraz na początku to rozwijać to, żeby zdobyć sobie jak najwyższą rangę, żeby jak najwięcej tych tokenów zdobywać i jak najrzadziej claimować, no bo to jest uciążliwe, więc zaraz pokażę, jak to wygląda. Tutaj mamy misję. W tej chwili ja już tę misję wypełniłem, dzięki temu zdobyłem początkowe tokeny, dzięki którym mogłem wydobyć, przepraszam, skorzystać z pierwszych upgrade'ów. Jest to też te transakcje gas fee na razie są niedostępne, więc no jest jakieś minimalne ryzyko, że tę drobną ilość tonów, którą będziemy chcieli przelać, czy sobie skorzystać, no bo jednak zbierają na razie, tak? No ale słuchajcie, no to to jest pięćdziesiąt centów, tak? To o czym to my rozmawiamy? Myślę, że no przede wszystkim ryzykujemy tutaj naszym czasem. A ponieważ aplikacja jest dosyć dopracowana, mimo że nie zrobiłem jeszcze tak zwanego extensive research, wydaje mi się, że raczej tutaj nie ma obaw o, o, o jakieś problemy. Więc tak jak widzicie, ja sobie już zrobiłem level dwa, jeśli chodzi o farming, więc teraz szybciej mi się to wydobywa. Później sobie będę zbierał na ten um, drugą opcję Piggy Bank. To znaczy, że będę musiał rzadziej claimować, czyli na przykład nie co tam dwie trzy godziny, tylko na przykład co sześć. No i mogę jeszcze szybkość e, tutaj sobie zwiększyć jakby razy to, co pobieram, jeśli chodzi o settlement. Możemy też tutaj zapraszać osoby, więc no ja dopiero tutaj zaczynam, chociaż ktoś już zapisał, ale nie widzę go. Być może są to jeszcze jakieś problemy z wyświetlaniem. Zawsze sobie to sprawdźcie, czy dobrego linka dajecie, na przykład kogoś innego. No i mamy tutaj kraje, też to jeszcze nie jest dostępne, tak? E, możemy sobie tutaj przelać transfer, czy możemy sobie zrobić transfer tego Vertusa do innych użytkowników, czyli na przykład możemy robić jakieś airdropy naszej ekipy, jeśli będziemy już na takim etapie, czy po prostu przelać koledze, żeby mu tam pomóc, żeby on sobie szybciej coś upgrade'ował. E, tutaj mamy portfel, e, to jest portfel tonowy. Jak klikniemy w prawym górnym rogu, to kod kreskowy i w ten sposób możemy tutaj zasilić ten portfel z jakiegoś innego portfela ton, albo z zewnątrz Telegramu, albo Tonkeeper. To są te, które najczęściej ludzie używają.
Co jeszcze? Myślę, że to na tyle, jeśli chodzi o tę aplikację. Na pewno niedługo zrobię update, bo podejrzewam, że pojawią się tutaj pewne nowości. Póki co jest to bardzo świeży temat, więc warto zacząć jak najszybciej, żeby mieć przewagę nad innymi użytkownikami. Po prostu zanim skończy się akcja, to jak najwięcej nazbierać tych tokenów. Myślę, że warto. Póki co dzięki za uwagę i zapraszam do oglądania mojego kolejnego filmu. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia.